To wideo jest o szokującym odkryciu Terrence'a Howarda, który ryzykuje swoją karierę, a być może nawet życie. Być może odkrył coś, co może zrewolucjonizować nasze istnienie. Skup się przy oglądaniu i przygotuj kalkulator, aby samemu sprawdzić jego dowody. Oto słowa Terrence'a Howarda. Nie obchodzi mnie, co się stanie. Jestem tutaj, by przynieść prawdę bez względu na koszty, które się z tym wiążą. Oni nie chcą, żebyś to wiedział, bo to ich rozzłości. Jestem gotowy na wojnę, więc wyzywam każdego chemika, fizyka, astrofizyka, kosmologa, biologa, każdego w dziedzinie nauki, żeby przyszedł i wyzwał mnie na pojedynek. To są dowody, to nie są już teorie. Zanim zagłębimy się w koncepcje, które Terrence tłumaczy, chciałbym podzielić się czymś bardzo interesującym, co naprawdę przykuło moją uwagę. Po ujawnieniu wszystkich informacji publicznie, Terrence spotkał się ze znaczną krytyką i wyśmiewaniem w mainstreamowych mediach. Można tu zaobserwować typowy wzór, który przypomina słynne słowa Mahatmy Gandhiego. Najpierw cię ignorują, potem śmieją się z ciebie, potem z tobą walczą, a na końcu wygrywasz. Historia pokazuje, że w taki właśnie sposób na światło dzienne wyszły największe odkrycia na świecie, takie jak na przykład teoria heliocentryczna Kopernika, teoria względności Einsteina czy odkrycie promieniowania rentgenowskiego przez Röntgena. Każde z tych odkryć przechodziło przez etapy początkowej ignorancji, późniejszego wyśmiewania, następnie intensywnej opozycji, by w końcu zostać zaakceptowane i uznane za fundamentalne prawdy naukowe. Teraz jesteśmy świadkami, jak te idee zaczynają zyskiwać na uznaniu, przechodząc przez te same etapy, które przeszły wielkie odkrycia naukowe w przeszłości. Terrence Howard mówi, cała nasza matematyka opiera się na przybliżeniach, nierealistycznych rzeczach i dlatego są na mnie wściekli, bo zakłócam ich porządek. Ale abyśmy mogli przejść do cywilizacji poziomu pierwszego, musimy porzucić kłamstwo, bez względu na to, jak bardzo jesteśmy do niego przywiązani. Jestem więc tutaj, nie obchodzi mnie, co się stanie. Jestem tutaj, by przynieść prawdę bez względu na koszty, które się z tym wiążą. Prawda jest tutaj, dlatego opublikowałem książkę za darmo. Książkę, którą możesz znaleźć na mojej stronie. Terrence kontynuuje. Pozwól, że cię oświecę. Jeśli cztery podzielone przez dwa jest odwrotną operacją do dwa razy dwa równa się cztery, to naturalnie wynika z tego, że dwa podzielone przez jeden jest odwrotną operacją do jeden razy jeden równa się dwa.
Co mówi ci zdrowy rozsądek o tych dwóch scenariuszach? Co mają wspólnego i jakie są ich różnice? Dzielenie liczby cztery przez dwa daje dwa. Prawda jest taka, że liczba dwa jest dzielona przez jeden dwa razy. Dodawanie dwa plus dwa równa się cztery i jeden plus jeden równa się dwa. Odejmowanie cztery odjąć dwa równe dwa i dwa odjąć jeden równe jeden. Mnożenie dwa razy dwa równe cztery i nasze jeden razy jeden równe jeden. Czy widzisz, gdzie popełniono błąd? Wiesz, jak to odkryłem? Co to jest jeden razy jeden? Mnożenie oznacza co? Zwiększanie, prawda? Jak więc jeden razy jeden równe jeden może być częścią tabeli mnożenia? Jak więc możemy zadowolić termin mnożyć, nie zwiększając? Kiedy jeden obiekt wywiera siłę na drugi, drugi obiekt również wywiera siłę na pierwszy obiekt. Podobnie, jeśli jeden obiekt wywiera nacisk na drugi, drugi obiekt odpowiada naciskiem zwrotnym na pierwszy obiekt. Na przykład, weź kalkulator i wprowadź liczbę dwa, a następnie znajdź jej pierwiastek kwadratowy. Wynik będzie wynosić około. Teraz wykonaj dwie różne operacje z tym wynikiem. Pomnóż go przez dwa i podnieś do potęgi trzeciej. Obie operacje dają tę samą wartość. Teraz podziel wynik przez dwa i ponownie podnieś do potęgi trzeciej, a otrzymasz ten sam wynik. Pokazuje to, jak różne operacje matematyczne na tej samej liczbie mogą dawać nieoczekiwane, ale spójne wyniki. Widzisz tę pętlę? Tak, to mówi, że x do sześcianu jest równy dwa razy x, co jest równe x plus x. Ktoś zaprogramował to kłamstwo i okłamał ciebie i wszystkich innych, a wszystkie twoje podstawy są błędne. A potem wszyscy powiedzieli, że jestem szalony. Czy ja jestem szalony, czy może kalkulator jest szalony? Podsumowując, Terrence Howard przedstawia zestaw rewolucyjnych teorii, które kwestionują fundamenty współczesnej nauki. Jego koncepcje, oparte na dowodach geometrycznych zamiast teoretycznych, oferują nowe spojrzenie na matematykę, fizykę i chemię. Twierdzi, że cała nasza matematyka opiera się na błędnych założeniach i przybliżeniach, co ogranicza nasz postęp jako cywilizacji. Jego argumenty, oprócz niewłaściwego rozumienia podstawowych operacji matematycznych, dotyczą także natury światła i energii. Więcej o jego pracach i koncepcjach znajduje się na jego stronie internetowej.